Czy Ty kojarzysz uczucie zakochania? Czy Ty pamiętasz, przypominasz sobie, jak to jest, jak zakochujesz się w kimś i nie ma znaczenia cały świat. Po prostu wstajesz rano, jedyne co, to bierzesz ten telefon, sprawdzasz wiadomości od tej osoby, idziesz w podskokach. Nie ma znaczenia, czy jest deszcz za oknem, czy jest ponuro, czy jest szaro. Nic nie ma znaczenia. Wtedy to Ty nadajesz barwę temu światu, wtedy to Ty nadajesz barwę swojemu życiu. Po prostu wszystko, co jest tego dnia, może nawet nie istnieć. Wszystko, co jest dla Ciebie problemem w taki tradycyjny dzień, wtedy, kiedy jesteś zakochany, zakochana, nie ma znaczenia. Czy Ty kojarzysz, jakie to jest cudowne uczucie? Czy Ty kojarzysz, czy Ty pamiętasz to? Może być może jesteś teraz w takim uczuciu, czego po prostu Ci mm, bardzo, co, co ci bardzo, czego Ci bardzo gratuluję. <laughs> Ale po prostu jestem pewna, że nawet ci, którzy dawno tego nie odczuwali, wiedzą doskonale, co to jest za uczucie i wyobrażasz sobie żyć w takim stanie każdego dnia. Wyobrażasz sobie czuć to zakochanie każdego dnia. Jakie to musi być niezwykłe uczucie. Witam Cię serdecznie w kolejnym odcinku Mentalnego Bogactwa. Ja nazywam się Laura Górka i dzisiaj Ci powiem, w jaki sposób zakochać się w życiu. Dzisiaj Ci powiem, jak się zakochać w sobie. Co zrobić, żeby po prostu czuć, żeby, żeby doświadczać tego stanu każdego dnia. Żeby wstawać rano, mając siebie i czuć tę samą radość, jaką czujesz w momencie, kiedy jesteś zakochany i zakochana. Słuchajcie, pierwsza podstawowa rzecz, pierwszy podstawowy punkt, który sprawi, że Ty poczujesz się znacznie lepiej w swoim życiu, to robić wiele dla siebie, bo wszystko to, co zrobisz dla siebie, zrobisz dla innych ludzi. Będąc już od kilku, no może od dwóch lat w tej przestrzeni, gdzie mówię do ludzi, jestem znacznie krócej na YouTubie, ale na Instagramie czy na Facebooku. Każdego dnia dostaję wiadomość pod tytułem: Boże Laura, jak Ty zmieniłaś moje życie, ile Ty mi dałaś, ile Ty wniosłaś do mojego życia, jak bardzo się moje życie zmieniło, dzięki Tobie to, dzięki Tobie tamto, już abstrahując od tego, że to jest dzięki Wam. Ja byłam jedynie triggerem do tego, żebyście Wy mogli tego doświadczyć, żebyście Wy mogli dotknąć tego w sobie. Ale sam fakt dostawania takich wiadomości sprawia, że ja chcę robić tego jeszcze więcej, ale co najważniejsze, ja nic nie zrobiłam bezpośrednio z myślą o Tobie. To nie było tak, że ja wszystko to, co sprawiło, że Ty czujesz się lepiej, że tak jak uważasz, dzięki mnie czujesz, że coś się w Twoim życiu zmieniło, to nie było bezpośrednio dlatego, że ja skupiałam się tylko na Tobie. Po pierwsze, byłoby to niemożliwe dokładnie, a po drugie, to, że jestem świadoma naszej jedności, sprawia, że wiem doskonale, że wszystko to, co zrobię dla siebie, będzie tym, co zrobię dla Ciebie. Czyli gdybym ja nie dała sobie tego, o czym Ci teraz mówię, gdybym ja nie dała sobie tego, czym się dzielę z Tobą, gdybym ja najpierw nie zrobiła tych wszystkich rzeczy, o, które ci, o których Ci potem opowiadam w moich masterclassach, a które zmieniają Twoje życie i które mogą, pozwalają Ci zastosować moje zasady, e, moje doświadczenia w swoje życie i osiągać podobne efekty, a nawet i lepsze, to by nie było w ogóle tematu. To, co zrobiłam sobie, robię innym i to, co Ty zrobisz dla siebie, zrobisz dla innych. Więc ilekroć zastanawiasz się, co Ty możesz zrobić w życiu, żeby zmienić świat, to popatrz właśnie od tej strony. Popatrz, co możesz zrobić dla siebie. Popatrz, co sprawi, że Ty będziesz czuć się znacznie lepiej. Co sprawi, że Ty wzrośniesz. Co sprawi, że Ty będziesz doświadczać życia marzeń. Zainwestowanie w co? Zrobienie czego? Zachowanie się jak? Po prostu usiądź ze sobą i zapytaj się siebie, co właśnie teraz byłoby życiem Twoich marzeń. Słuchaj, zadaj sobie pytanie, co ja bym zrobiła, co ja bym zrobił, gdybym się dowiedziała, że zostało mi, nie wiem, dwa, trzy lata życia. I my nie wiemy tego, co najlepsze. Ale jeśli Ty sobie uzmysłowisz, że być może zostało Ci mniej albo więcej od tego, to zechcesz zrobić w swoim życiu rzeczy, które byś zrobiła, gdybyś na pewno to wiedziała. Ale i tak tego nie wiesz. Nie wiesz, czy nie będzie tego mniej. Więc już teraz w tym momencie możesz uznać, że wszystko to, co teraz Ci stoi na drodze, absolutnie w żaden sposób nie jest realne. Jest po prostu iluzją, w którą Ty wierzysz. I wyobrażasz sobie, że... Zapraszam Cię w ogóle do poprzedniego odcinka, w którym mówię o czterech powodach, przez które stoisz w miejscu, jakby nie spotykać się ze sukcesem swoim. Um, bo one Ci dużo przybliżą. Natomiast uświadom sobie, że zrobienie, przez, zaprzestanie myślenia o tym, co ja mogę zrobić dla świata i zrobić coś dla siebie będzie równoznaczne z tym, co zrobisz dla świata.
Cała Twoja rzeczywistość jest odbiciem tego, co masz w sobie. Cała rzeczywistość Twoja, w to, w co, w to, co się dzieje w Twoim życiu, jest niczym innym jak odbiciem tego, co Ty masz w sobie. Czy Ty wiesz, że kreowanie swojego biznesu, mm, życia, o którym marzysz, jest niczym innym jak inwestowaniem w siebie? Inwestowaniem w siebie czasu, pieniędzy, miłości, po prostu wszystkiego, co najlepsze i co najpiękniejsze. Zupełnie tak jak inwestowanie czasu w związek. Jeśli chcesz, żeby Twoja relacja była wspaniała i cudowna, to Twoim zadaniem jest inwestować w nią i wzrastać każdego dnia po to, żeby ta relacja nie przerodziła się w nic toksycznego, tylko żeby ta relacja była niezależna i żeby tworzyła piękne doświadczenia, które bazują nie na przywiązaniu, lecz na połączeniu. Więc Twoim zadaniem jest robić dla siebie jak najwięcej, bo tak właśnie wnosisz do życia innych ludzi jak najwięcej. Kolejną rzeczą to jest to, że to uczucie zakochania, musicie pamiętać, że nie jest efektem pieniędzy, w sensie, że nie wynika z pieniędzy. Z, możecie, to jest kolejne, to jest oczywiście przekonanie, tylko że jakby nie wykorzystuję teraz go w tym zdaniu względem przekonania, tylko bardziej tego, żeby was, Wam coś uzmysłowić. I są ludzie na tej planecie, bo to oczywiście to jest przekonanie i w Boskim Biznesie między innymi o tym mówię, jak chcesz do niego dołączyć, to zapraszam Cię do, link jest w, w opisie albo w komentarzu. Um, To jest tak, że przekonaniem jest wiara w to, że ludzie, ludzie bogaci są nieszczęśliwi. Ale w momencie, kiedy spojrzysz na to, że odwrotnie, że bogactwo nie jest warunkiem szczęścia, że to nie jest tak, że masz bogactwo, jesteś szczęśliwy. Jeśli sobie to uświadomisz, to zobaczysz bardzo ważną zależność. Bardzo ważną zależność, że to wstawanie każdego dnia w podskokach i wow, jestem zakochana, nie będzie miało związku z tym, ile pieniędzy będziesz mieć. W ogóle. W ogóle to nie będzie miało, w ogóle, w ogóle, w ogóle zero. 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 Mo- może tak będzie przez jeden dzień, dwa dni, trzy dni. Do, do tygodnia. Ale później przyjdzie to, co jest we wnętrzu. I dlatego musisz sobie uświadomić, że to uczucie zakochania będzie płynęło z tego, co ty każdego dnia będziesz sobie dawać. Że to uczucie zakochania będzie płynęło z tego, co ty każdego dnia, do czego ty każdego dnia będziesz się przekonywać.
Że to uczucie będzie płynęło z tego, co, jak ty będziesz pielęgnować y, to uczucie. Więc y, twoim zadaniem jest przygotowanie się na to, o czym marzysz. Słuchajcie, to będzie tak e, bardzo prosty przykład, ale wręcz e, tak życiowy, że to się w głowie nie mieści. Ja mia- miałam właśnie taką rozkminę na zasadzie, bardzo często się tutaj mówi wśród kobiet, ale też podejrzewam, że wśród mężczy- mężczyźni też mają coś takiego w sobie, może nie golenie nóg, ale zupełnie inne jakieś kwestie, że jak się pojawia ten człowiek w Twoim życiu i zaczynasz chodzić na randki, to zaczynasz bardziej o siebie dbać. Nie wiem, zaczynasz golić nogi, zaczynasz, no nie wiem jak tam mężczyźni, tak? Co dokładnie robią mężczyźni, no bo nie mogę się za nich wypowiadać, ale wie, wierzę, że też na przykład więcej czasu spędzają w łazience, więcej czasu spędzają nad tym, żeby wybrać sobie jakieś ubrania czy coś w tym stylu, niż kiedy są sami. I być może znajdą się również tutaj ludzie, którzy dbają o siebie choćby nie wiem co, tak? Jakby niezależnie od tego, czy ja się z kimś randkuję, czy nie. Ale właśnie to Ci chcę, po-, to jest przykład taki bardzo mocno ogólny, który chcę Ci pokazać właśnie względem przygotowywania się do tego. Jak właśnie, czy, ty, czy faktycznie Ty robisz więcej w swoim życiu, jeśli ktoś się pojawia? Czy Ty możesz to zrobić dla siebie? Czy Ty możesz przygotować się na to, że ktoś się pojawi? Po prostu być cały czas ready? <laughs> Ready to go? <laughs> Czy Ty możesz cały czas być w tej stanie gotowości na zasadzie o, <laughs> mam dzisiaj randkę, lecę, mam ogolone nogi. <laughs> Jeśli Ty uświadomisz sobie, że Twoja gotowość jest kluczowa i Twoja gotowość, gotowość mówi, to jest o mnie, to jest dla mnie, nie, to nie jest dla kogoś, to nie jest to, że ja sobie nogi golę dla kogoś, to jest dla mnie, ja sobie nogi ogolę. I ja sobie y, kupię fajne ciuchy, ja się fajnie dzisiaj ubiorę, ja się dzisiaj umaluję. Że to nie jest dla ludzi na zasadzie, o, y, y, to też słyszę na przykład, że o, ja mieszkam za granicą, to ja mam tam wywalone, sobie chodzę, kurczę, bez makijażu po ulicy. Okej, ale jeśli wracasz do Polski na przykład, to, to się ogarniasz i w ogóle what the fuck, to dla kogo to jest? W ogóle o czym to jest? Robisz to dla siebie czy dla kogoś? No właśnie, dlatego też i jak ty masz czuć to zakochanie w kierunku siebie, skoro dajesz sobie takie bare minimum, takie po prostu podstawy podstaw, ale jak ktoś się pojawia w twoim życiu, to mata, ja sobie teraz ogolę nogi dla ciebie. Więc e, zapraszam Cię też serdecznie do boskiego biznesu, bo w boskim biznesie <laughs> właśnie jest ten element przygotowania się na to, co do Ciebie przychodzi, tak? To jest przygotow- na zasadzie, jeśli chcesz tworzyć życie swoich marzeń, jeśli chcesz stworzyć biznes swoich marzeń, no to przygotuj się na to, to przy-, zrób na to miejsce. Spraw, żeby właśnie mm, To przyszło do Ciebie na zasadzie siadam, rozgoszczam, rozgoszczę się. A nie, że tam to, to nie przyjdzie, bo nie ma miejsca na to, żeby przyszło, tak? Bo jeśli Ty na przykład marzysz o tym, żeby tworzyć biznes swoich marzeń, ale nie wiesz kompletnie, jak się do tego zabrać, no to ten biznes co, ma sam do Ciebie przyjść? Na zasadzie ten biznes ma przyjść i posprzątać Ci kurczę w, w chałupie i powiedzieć, dobra, teraz to już jest miejsce na mnie? No nie, tak samo jest w przypadku relacji, jakie tworzysz, w, w przypadku wszystkiego. Na to masz się przygotować. Twoim zadaniem jest się przygotować do tego, zrobić na to miejsce, zrobić miejsce na to, żeby to przyjąć. Więc to jest też klucz w tym wszystkim i to jest też najważniejsze w tym wszystkim, by siebie przygotować. Kolejna rzecz, masz swój dar. Masz swój dar w swoim życiu. I to nie jest tak, że yy, właśnie, nie wiem, do niczego się nie nadajesz i coś jest z tobą nie tak, bo ty możesz sobie tak myśleć. Słuchajcie, dzisiaj nawet z moją córką oglądałam bajkę. Generalnie to genialne są te bajki. W ogóle to, jaką mądrość one przekazują. Ja ogólnie polecam wszystkim dorosłym zaprzestać oglądania dorosłych filmów, jakichś takich, nie wiem, co nic nie wnoszą do życia i rozpoczęcie y, oglądania y, bajek, które nie dość, że są turbo śmieszne, naprawdę poziom żartu i humoru jest tam taki, że czasem łzy mi lecą. No chyba, że ja mam taki właśnie wyszukany poziom żartu. Ale to, ile lekcji tam jest, to się w głowie nie mieści. Słuchajcie, dzisiaj, w dzisiejszej bajce e, pewien chłopak e, chciał zagrać w grę, w którą e, no, chciał zaimponować swojemu tacie po prostu, bo jego tata w nią grał. I jego tata mu przekazał wszystkie zasady tej gry i on nie potrafił ich odwzorować. Aż w końcu dostał info od księżniczki, która do niego powiedziała: słuchaj, jesteś strażnikiem moim, zacznij grać w tą grę z zastosowaniem zasad tego, na czym się najlepiej znasz. I w momencie, kiedy on zastosował zasady bycia strażnikiem do, tych, do tej gry, to okazało się, że jest w nią świetny. I właśnie tutaj chciałam powiedzieć, że musisz zakochać się we własnej autentyczności, przestać kopiować to, co ktoś tworzy i na, na tej podstawie, a ignorować całkowicie swoją moc i siebie, właśnie powód do tego, dzięki czemu będziesz mogła czuć, że tworzysz mm, życie swoich marzeń i zakochać się w sobie. Właśnie stwórz, i każdy ma swój dar, ty masz swój dar. Jest w tobie to coś, tylko że ty musisz przestać patrzeć na to, co inni tworzą. Przestać patrzeć na to właśnie, jak, w jaki sposób oni to tworzą. Możesz się inspirować, że to tworzą, ale nie jak jeden do jednego brać i robić, bo właśnie to jest powodem, dla którego ty możesz mieć totalną ignorancję wobec siebie. Na zasadzie ignorować to, że ty jesteś świetny, że to, co robisz, jest genialne. I to jest właśnie ogromnie ważne. Uświadomienie sobie, że Ty jesteś tym prezentem. I teraz słuchajcie, zmierzam do tego, żeby Wam powiedzieć turbo ważną rzecz. Dotyczy ona mojej historii, bo właśnie do tego odcinka zainspirował mnie fakt, już od kilku dni myślę o tym odcinku. Od jakiegoś czasu mam w głowie, że kurczę, trzeba nauczyć się wdrażać to zakochanie się w sobie. I dzisiaj była rzecz, która mi się właśnie pojawiła. I prezent, który otrzymałam, to jest między innymi właśnie ten kubek, z którego piję. I wyobraź so-, wyobraźcie sobie, że miałam taką sytuację, gdzie dostałam y, mm, es em es-a, że dostanę paczkę. I miałam takie, <laughs> kurczę, chyba już przyszła do mnie jedna paczka. I zignorowałam to całkowicie. Dostaję, że jest w dostarczeniu, nie? Mówię, ja cię kręcę, nie no, muszę to sprawdzić. Wchodzę na InPosta, patrzę, a tam jest napisane od świętego, od świętego Mikołaja, nie? I ja patrzę, mówię, Jezus, ja po prostu wow, uśmiech od ucha do ucha, stoję, kurczę, w tej łazience, a wiecie, szykowałam się po prostu i tak jakby normalna taka energia na zasadzie nic specjalnego. Ale w momencie, kiedy zobaczyłam, to miałam takie, Jezu, wow, że z uśmiechem na twarzy się zaczęłam malować. <clears throat> No i nagle właśnie sobie myślę, Jezus, a dlaczego ja mam cały czas nie mieć takiego uśmiechu? Dlaczego ja się teraz tylko uśmiecham wtedy, że ja mam prezent dostać? No i dlaczego ja mam nie zacząć żyć w taki sposób, że ten, w ten, w ten dzień dostanę jakiś prezent, że w ten dzień dostanę coś po prostu od wszechświata, że ten dzień to będzie ten dzień, w którym ja dostanę jakąś niespodziankę. I, na, i właśnie dlaczego? Dlatego, że bo to już nie chodzi o to, żeby robić się głupka czy coś w tym stylu, bo to absolutnie nie o to chodzi. I nigdy z siebie nie robisz głupka, tak by the way. Tylko chodzi o to, żeby sobie uświadomić, że twoje nastawienie jest wszystkim. Że to, w jaki sposób ty się stawiasz do życia, jest wszystkim. Bo ta energia będzie chciała być kupowana przez innych ludzi. Ta energia, którą ty masz w sobie, będzie chciała być... E, ktoś będzie chciał być jej częścią. Więc to jest też taki jeden element, taki, tak Ci na szybko powiem tutaj, związany z tym, w jaki sposób sprzedawać w swoim życiu. Czym jest sztuka sprzedawania, nie sprzedając. Więc tym samym też Cię chcę zaprosić do mojego najnowszego masterclassa, który się odbędzie w styczniu i to są sekrety boskiej sprzedaży, czyli jak sprzedawać, nie sprzedając, w jaki sposób mieć taką magnetyzującą energię, gdzie ludzie po prostu chcą od Ciebie kupować i marzą o tym, żeby od Ciebie kupić. Więc jeśli tworzysz swój biznes albo jesteś nawet handlowcem, to zapraszam Cię z całego serca do tego masterclassa. Natomiast dostałam, słuchajcie, dostałam prezent od y, uczestniczki moich masterclassów, praktycznie wszystkich. Y, która niesamowicie wzrosła od momentu, kiedy ją tylko poznałam i jest teraz w takim miejscu, gdzie kłaniam się Tobie, Dominisiu, z całych sił, po prostu dla mnie to jest coś niewyobrażalnego, jaką drogę przeszłaś i jak bardzo jestem zaszczycona, że jesteś w mojej przestrzeni. I dzisiaj dostałam od niej ten prezent, słuchajcie, i ten prezent jest niesamowity, bo y, jest właśnie tutaj napisane, o, jeszcze go pobrudziłam, bo jest tutaj napisane jam jest, yy, nie wiem, czy to zobaczycie, o, jam jest i tutaj jest napisane prezentem, yy, w środku, prezentem i w środku dla tego, dla tego świata. I jak ja to zobaczyłam, to po prostu łzy mi napłynęły do oczu i to Wam chcę też przekazać, bo w rozmowie, w, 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 mojej, w moim opowiadaniu na masterclassie, który mieliśmy właśnie taki kameralny masterclass, gdzie, gdzie byliśmy tam jeden na jeden na kamerkach, to właśnie tam opowiedziałam pewną historię, opowiedziałam pewne przekonanie, które w sobie przetransformowałam i Dominisia wyciągnęła z tego, z tego, z, z tej nagrywki kwestię dotyczącą prezentu. I to jest najpiękniejszy prezent, jaki w życiu dostałam. To doświadczenie, które dzisiaj przeżyłam, było czymś niesamowitym, bo Dominika, pod, pisząc list, podkreśliła fakt, że Laura, ty nie tylko zasługujesz na największe prezenty tego świata, ale to ty jesteś prezentem dla tego świata. To ty jesteś prezentem dla siebie i dla tego świata, największym. I to jest właśnie to, te przepiękne słowa mądrości od Dominiki, które chcę Tobie przekazać. Wy jesteście prezentem tego świata dla siebie, prezentem dla siebie i dla tego świata. Musicie sobie uświadomić, że wy jesteście cudem tego świata. I tak jak ty, Dominisiu, jesteś cudem tego świata i prezentem dla siebie i dla tego świata, tak wy jesteście również prezentem największym dla siebie. Człowiekiem, w którym należy się zakochać po uszy. I tak bardzo pragnę tego, żebyście się zakochali w sobie po uszy i wstawali każdego dnia, będąc totalnie podekscytowanymi w związku z tym, że dzisiaj ja wstaję. Miłość mojego życia. Prezent dla całego tego świata i dla mnie przede wszystkim. Dziękuję Wam z całego serca za to, że tu jesteście. Dziękuję Ci, Dominisiu, raz jeszcze za przecudowny prezent i ugruntowanie we mnie właśnie tego, co dzisiaj Wam powiedziałam w tym filmie. Zakochajcie się w sobie. Tym samym zapraszam Was z całego serca do sylwestrowego masterclassa. Mistrzowska dyscyplina. Ta mistrzowska dyscyplina będzie o tym, jak nie zawracać z tej drogi, jak wytrwać na tej drodze, na której teraz jesteście i w jaki sposób się zdyscyplinować z miłości do siebie. Zapraszam Was również do skomentowania tego y, odcinka emotikonką gwiazdki i przede wszystkim dołączenia do tego, tego, co Wy czujecie i myślicie po tym odcinku. Dajcie proszę znać, czego doświadczyliście podczas oglądania tego odcinka. Życzę Wam wszystkiego, co najlepsze i najpiękniejsze. Dziękuję Wam za to, że jesteście. Dominisiu, Tobie dziękuję raz jeszcze za przepiękny prezent i za to, że jesteś w mojej y, przestrzeni. Dziękuję Wam wszystkim z całego serca, że jesteście, że robicie tak wiele dla siebie. Bądź swoją największą miłością. Zakochaj się w sobie i w życiu. Wszystkiego, co najlepsze.